Róża, choć ma kolce, nie jest w stanie ochronić się przed szkodnikami i chorobami. Najczęściej pojawiają się na niej mszyce, skoczki różane czy przędziorki. Liście, pąki i młode pędy są najczęściej atakowane przez takie choroby jak mączniak prawdziwy, mączniak rzekomy czy czarna plamiastość liści róż. Często trudno rozpoznać, czy jest to choroba czy żerujące owady. Dlatego najlepiej zastosować preparat Kompleksowa Ochrona długodziałający, który zwalcza i choroby, i owady. Dodatkowo zabezpiecza rośliny na okres do trzech tygodni.
Między innymi zwalcza też i mszyce. Jest on bardzo wygodny w użyciu, działa bardzo długo. Rezultaty już po dwudziestu czterech godzinach są widoczne. Taka miarka jest tutaj razem załączona do środka, dwadzieścia mililitrów. Daje się ją na jeden litr wody. Szczególnie na młodych pączkach osiada się mszyca i wszelkie inne choroby atakują młode pączki i młode liście. One raz były pryskane właśnie tym środkiem i wystarczyło na bardzo długo. Do tej pory, aż drugie kwitnienie się pojawia dopiero wtedy. I najlepiej właśnie jest pryskać przy suchym, musi być przynajmniej parę godzin, żeby zadziałało, bo tak to przy deszczowej pogodzie nic nie daje pryskanie. Woda spłucze ten oprysk i nie zadziała, nie zdąży pozabijać tych owadów. Na same mszyce, jeżeli chodzi o niskie róże, to jest bardzo dobry ten środek. Na tą ilość róż to na dwa trzy opryski wystarczy, a w roku się wykonuje tylko około dwóch i to wtedy, jak się tylko mszyca pojawia. Stosowanie profilaktycznie, kiedy mszycy nie ma, nie ma sensu. Jego się tylko stosuje te środki wtedy, kiedy się mszyca pojawi. Po zdjęciu blokady po prostu pompką parę razy i środek już można nanieść na krzaki. I jest pewne, że wtedy mszyca nie będzie atakowała pączków. A tu się pojawiła gdzieniegdzie na pączkach, więc zostanie tylko pączek spryskany. Ona już dalej się nie rozprzestrzeni. Po dwudziestu czterech godzinach powinna zniknąć. Nie powinno jej już na krzakach nigdzie być. I to jest wystarczająco. Zamykamy, zabezpieczamy przed właśnie niepożądanymi gośćmi, którzy by się chcieli do tego dobrać.